Mieszkańcy powiatu płockiego mogą przygotować się na wiele atrakcji, jakie w najbliższych miesiącach będą miały miejsce w ich miejscowościach. Wszystko za sprawą konkursu Działaj lokalnie. Właśnie rozdano granty. Pomysłów na zagospodarowanie przestrzeni czy zorganizowanie wspólnego czasu było mnóstwo. W Wyszogrodzie na przykład będą potańcówki retro.
Mamy w Wyszogrodzie bardzo aktywnych seniorów. Zespół seniorów też jest stworzony muzyczny, zespół wokalno-instrumentalny Retro. Kiedyś to był zespół Promyk, był chórem, teraz jest, teraz jest zespołem, który chce dla społeczeństwa przygotować potańcówki w stylu retro. Będą to potańcówki plenerowe w okresie wakacyjnym.
Napisaliśmy projekt pod nazwą Mówię Wam. Będziemy ogłaszać konkurs na twórczość własną. To może być forma fraszki, kartki z kalendarza, wspomnień, wiersza na temat uroków miejsca, w którym mieszkamy. Na terenie całej gminy będzie ogłoszony ten konkurs. No jeśli są chętni spoza terenu gminy, to jak najbardziej zapraszamy. Wśród tych osób, które nadeślą nam swoje prace, będą wyłonieni zwycięzcy. Jeśli tych prac będzie mało, chociaż mam nadzieję, że jednak więcej, z tymi osobami nagramy audiobook i ten audiobook będzie w ilości stu egzemplarzy rozdawany naszym mieszkańcom i nie tylko.
Otrzymaliśmy dofinansowanie na projekt Siłownia pod Dębem, dzięki któremu udało się nam uzyskać pieniądze na element siłowni Orbitrek, który będzie stał na terenie Szkoły Podstawowej w Cieślach, dzięki czemu rodzice będą mogli ćwiczyć podczas tego, kiedy dzieci bawią się na placu zabaw i spędzają czas już po szkole, ale nie tylko.
Projekt będzie skierowany do grupy dzieci przedszkolnych oraz ich rodziców. Dzięki projektowi chcemy nasz plac zabaw ukolorowić i chcemy sprawić, aby był miejscem fantastycznych spotkań, aktywnej, twórczej zabawy. W związku z tym wraz z koleżankami nauczycielkami e, pracującymi w przedszkolu e, w Radzanowie zorganizujemy warsztaty dla dzieci i rodziców, podczas których nauczymy się, jak fajnie, twórczo i kreatywnie spędzać czas, a potem zorganizujemy jeszcze imprezy integracyjne, podczas których będziemy się, jak mam nadzieję, dobrze bawić.
Projekt Historia zapisana na muralu Słupna przyczyni się przede wszystkim do zagospodarowania przestrzeni. Przy szkole podstawowej w Słupnie powstanie ściana, mural, Upamiętniający najważniejsze daty historii, tak, naszej his- historii, ludzi, miejsc, jak również też projekt nawiązuje też do stulecia odzyskania niepodległości przez Polskę. Młodzież będzie miała też niezapomnianą lekcję historii malowaną sprayem.
Na naszej wsi znajduje się stary krzyż, który upamiętnia czasy z pierwszej wojny światowej, gdzie przebiegała linia frontu, gdzie prowadzone były walki rosyjsko-niemieckie i w ten sposób wybudowanie takiego pomnika pamięci ku czci poległych czy, czy dla opatrzności mieszkańców będzie takim odniesieniem dla mieszkańców, żebyśmy nie zapomnieli o historii.
To tylko kilka z czterdziestu sześciu projektów, które zostaną zrealizowane w ramach konkursu Działaj lokalnie. Komisja konkursowa zwycięskie projekty wybrała z pięćdziesięciu dziewięciu zgłoszonych. Rozdała sto dwadzieścia trzy tysiące złotych. Konkurs jest organizowany w ramach programu Działaj lokalnie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Realizowany jest przez Fundację Fundusz Lokalny Ziemi Płockiej Młodzi Razem we współpracy ze Starostwem Powiatowym w Płocku oraz Akademią Rozwoju Filantropii w Polsce.